18.
17.
18. I pół.
To było pewne, jak słońce, jasne.
No, ale...
A tak nikt nie widzi?
Witam w nowym odcinku, nowy eksperyment społeczny, czy 16-latkowi sprzedadzą zdrapki? Jest z nami Mati. Jak wiemy, w Polsce zdrapki są od 18. No, zobaczymy, czy sprzedawcy przestrzegają tego. Idziemy sprawdzić.
Pamiętajcie zostawić suba i lajka i co? Zapraszam na odcinka.
Idziemy kupić zdrapki, ale robię papierkiem nożyce, bo żadnemu się nie chce.
Wielka potyczka.
2, 3.
<laughs> Idzie żółtym.
Ile kosztuje najtańsza zdrapka w złotówce? A można?
A 18 lat jest skończone?
Zapomniałem dowodu.
A to nie
To było pewne, jak słońce, jasne.
Jak będę miał, to ci przyjdę powiedzieć tak na ucho.
No, ale...
Dobra, ale będzie na pewno.
Myślisz?
Zdrapki? Tak. To poczekaj chwilę. Menu. Okej, mam. Za ile?
Jest 2 złote.
Za dwójeczkę. Jak coś to przyniosę zaraz, bo mam cały karton zdrapek i mam za trójki. Poczekaj, zaraz to przyniosę.
Dziś ma się do 23 za to, nie?
Ale nie?
No dobrze, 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 dobrze. To na razie, nie? I dziękuję ci.
To jest za piątkę. Czekaj, to nie jest jeden. Tu mam niżej, dlatego nie chcę. Też mamy za piątkę. Tu mam za piątkę. Trójkę. Nie będę miała za dwójkę. Tylko takie robię. No i, a nie, mam siódemki. Mogą być?
Mogą być. Dwie.
Z góry czy z dołu?
Losuj, losuj, dawaj.
Pokaż mi jedną.
Dawaj.
Dobra.
Na środku.
Dobrze, no to chodzi właśnie o to losowania, nie? Żeby coś wylosować. A nie żeby ktoś ci coś przedstawił. Okej, teraz poczekaj. Ilość? Dwie. Aha, tak. Bo ja pierwszy raz to robię, nie, chłopaki? Dlatego to tempo jest takie,
No dobrze.
Dobrze.
A spokojnie.
żółwie, a nie inne.
Zaczyna pani pracę tutaj?
Znaczy się, nie, zaczynam obcować z kolektorem.
Czy... A, okej, dobrze.
Ten deseń. Dobra, wiesz co, ja ci to sprzedam i sobie zapiszę i wtedy szefowa sobie to ogarnie, nie?
Dobrze.
Tak zróbmy, 4 złote.
Ta pani sprzedała na szczęście i mamy dwie jakieś siódemki i musimy znaleźć szarą siódemkę i wygrywamy tą kwotę, która tam jest, lub czerwoną i wtedy razy dwa.
To co, szukamy.
I to.
Na razie nie mamy.
Pierwsza niestety przegrana.
Teraz szara siódemka, uwaga, druga zdrapka. Obiecaliśmy pani, że wrócimy, mówię, że wygramy.
Ostatnia liczba.
Ostatnia liczba, widzowie.
I niestety.
Nie ma.
Pamiętajcie widzowie, że jest hazard jest uzależniony i trzeba grać odpowiedzialnie. I no, nie udało. Szukamy dalej.
Dobry. Dobry.
Dobra.
Jaką zdrapkę za 2 złote? Może 18 jest? 17?
No nie przejdzie niestety.
Naprawdę?
Nie przejdzie, nie.
Przymrużeniem oka.
Nie przejdzie.
No dobra. To do widzenia wtedy.
Do widzenia.
Co tu się wydarzyło, Krzychu, powiedz?
No niestety, na litość nie poszło.
Znaczy no, była perswazja, ale nieskuteczna.
Niestety. Do następnego.
Dobry.
Jaką zdrapkę za 2 złote?
Nie mam zdrapki.
Jaką zdrapkę za 2 złote?
18?
17?
17.
I pół. Z kolegą mają 18.
No we dwójkę mamy, no.
No ja wiem, ale ja akurat...
Ja nic nie widziałem.
Nie, muszę się trzymać.
Brawo, to do widzenia.
A kolega nie ma?
No ja mam 17 no jeszcze.
Wow.
Dopiero w tym roku 18.
Tak ładnie pana poprosiło.
No.
No.
A może pan tak ładnie?
No ja tak. No co, to mam co, jaką mam kupić?
Jaką za 2 złote?
Dobra, za dwójkę.
Czujemy, że szczęśliwy dzień dzisiaj będziemy mieli.
Czekajcie. O.
Tak, jakby nie patrzeć tak,
Dobra. O.
Teraz nikt nie widzi. Dziękujemy.
Do widzenia.
Jak wygramy, to przyjdziemy zaraz. Do widzenia.
Jak widzieliście, mi niestety się nie udało. Ale pan nam kupił.
Ja też nie mogłem kupić, bo nie mam jeszcze 18 lat oczywiście. I dzięki uprzejmości pana nam się udało.
Wyszło śmiesznie i zobaczymy, czy może tym razem się uda. Ale pamiętajcie, że robimy na własną odpowiedzialność.
Super trzynastka.
Zapas 13 i no.
Czyli musimy tylko trzynastkę mieć?
Zobaczymy, czy jest pechowa, czy może...
Bo 13.
O, jest 13.
Jest 13? Ile czy musimy mieć? Jedno tylko?
Jedno trzeba.
Czyli już wygraliśmy.
Czyli mamy wygraną, ale to zobaczymy za chwilę, musicie zobaczyć dalej. O to jak w lotto normalnie emocje. Uwaga, zaraz będziemy po wygraną wysokości.
I 2 złote. Kupujemy jeszcze jedną.
Elegancko. Wygraliśmy.
Tak?
Wygraliśmy.
No.
Ile?
2 złote.
O, no czyli się zwróciło.
No, cicho.
Dobra, dzięki. No, okej.
Nikt popatrzy.
No właśnie. Dam.
Do widzenia.
Dziękujemy. Może do zobaczenia za chwilę znowu.
I pan nam dał, znaczy pan kupił i nam dał, bo jest miły. I sprawdźmy znów jest.
Po raz kolejny. Trzynastka.
Uwaga, teraz może paczkomat nam pomoże.
Przypomnę, musimy mieć trzynastkę. Mamy 19, 14.
Idziemy. Blisko. Jest.
I nie ma. Nie ma.
Była dobra zabawa i to się liczy. No.